Surowiec nadsito z procesu kompostowania bioodpadów z sita bębnowego. Kompost. Klientowi zależy, żeby te patyczki zostawały, żeby miała dużą strukturę. Odsiew drobny skończy jako zrębka drzewna i nadsito. Folia, duże zanieczyszczenia drewniane. Tu mamy kamienie toczne, elementy. Wyciągiem wyciągamy drobną folię. Tu mamy plandekę. Optymalnie byłoby mieć jakąś siatkę, która pozwalałaby uciekać powietrzu, ale trzymałaby tą, tą, tą folię drobną w, w środku.